Pływałem. Kraulem. Tam i z powrotem. Tam i z powrotem. Wynurzałem się tylko po to, żeby nabrać powietrza. Pod powierzchnią czułem, jak woda napiera na moją twarz, kiedy się poruszam. To jest jedyne miejsce, gdzie mogę być, pomyślałem. Jedyne. Bo w domu wciąż panowała przygnębiająca atmosfera. Szkoła była zamknięta, a po tym, jak się zachowałem, nie miałem odwagi odwiedzić Johna. Obawiałem się, że nie jesteśmy już przyjaciółmi. A jeden świąteczny prezent w tę czy w tamtą nie robił różnicy. Jedynym miejscem, do którego ostatnio chodziłem, była willa Kvisten, która w rzeczywistości nie istniała. A jedynym moim przyjacielem była Hedwig, która również nie istniała, bo była, bo była. Musiałem długo zbierać się na odwagę, by dopuścić do siebie tę myśl, że Hedwig, moja jedyna przyjaciółka, była duchem. Jak to w ogóle było możliwe? Przecież coś takiego nie miało prawa się wydarzyć. Ani to, że willa Kvisten stała przy Fjordveien dwa i była absolutnie fantastycznym miejscem. Z ciepłem bijącym z każdego pokoju i świątecznymi ozdobami we wszystkich zakamarkach, a w rzeczywistości była pełna pajęczyn i kurzu. Ani to, że Hedwig spotykała się ze mną jak zwyczajny żywy człowiek, uśmiechnięta i z piegami na nosie, chociaż od pięćdziesięciu lat leżała w grobie. Nie, coś takiego nie miało prawa się wydarzyć. A jednak się wydarzyło. Willa Kvisten i Hedwig były równie rzeczywiste jak ja. Willa Kvisten była najcieplejszym i najprzytulniejszym miejscem, w jakim kiedykolwiek byłem, a Hedwig najbardziej żywym człowiekiem, jakiego kiedykolwiek spotkałem. Brakowało mi jej tak bardzo, że czułem ból. Co by na to powiedziała, zastanawiałem się, gdyby pomyślała o nawiedzonym domu i o duchu z krwi i kości. Na pewno uśmiechnęłaby się szeroko, odsłaniając szczelinę między górnymi siekaczami, zmarszczyłaby odrobinę nos usiany piegami i powiedziałaby: tak.
Teraz to wiedziałem. Przecudnie, powiedziałaby. Przecudnie. Że coś takiego mogło się wydarzyć, chociaż to właściwie niemożliwe, bo istnieją sprawy między niebem a ziemią, których ani ty, ani ja nie potrafimy wyjaśnić i z tego należy się cieszyć. Nie uważasz? Świat jest pełen niewytłumaczalnych i fantastycznych rzeczy, których nie rozumiemy i właściwie to sprawia, że warto żyć. Prawda, Julianie? Właśnie to czyni życie tak ekscytującym. Na pewno powiedziałaby coś takiego. Ale nie było jej tutaj i dlatego nie mogła tego powiedzieć, bo była martwa i leżała na cmentarzu, tak jak Juni. Im dłużej pływałem, tym częściej moje myśli krążyły wokół kilku pytań. Dlaczego spotkałem Hedwig? Dlaczego stała wtedy przed basenem z nosem przyciśniętym do szyby i patrzyła na mnie? Czy miała mi w czymś pomóc? Albo ja jej? Nie. W tym nie było żadnego ukrytego znaczenia. Przeżyłem kilka wspaniałych dni. Tak, kilka naprawdę fantastycznych dni. I przez krótką chwilę wierzyłem, że będzie lepiej. Że w tym roku święta będą takie, jak powinny być. Ale Hedwig pojawiła się głównie po to, żeby mnie oszukać. Bo nie będzie dobrze. Nic się nie ułoży. Pływałem aż do chwili, kiedy ratownik poprosił mnie, żebym wyszedł, ponieważ chciał zamknąć basen. Powlokłem się do domu, brnąc w śniegu. Dzisiaj nie było aż tak zimno. Miejscami śnieg stopniał i zmienił się w szarą breję. Czułem, że moje zimowe buty przesiąkają wodą. Śnieg to naprawdę tylko woda. Fuj. Na kolację zjadłem chrupkie pieczywo, sam w kuchni. Na stole stał świecznik adwentowy, nadal z czterema białymi świecami. Nikt nie wymienił ich na fioletowe, ani ich nie zapalił. Świecznik adwentowy nie miał sensu. Święta nie miały żadnego sensu. Szybko wstałem, wyjąłem świecę ze świecznika i wyrzuciłem je do kosza na śmieci. Jutro mała Wigilia, ale równie dobrze mógłby to być listopadowy poniedziałek. W naszym domu nie było nawet śladu Bożego Narodzenia, ani urodzin. Na jedno wychodzi, pomyślałem. Próbowałem, ale nic to nie dało, ponieważ nikt się nie przyłączył. Reszta miała to w nosie. Straciłem chęć na chrupkie pieczywo jedzone na sucho. Wyrzuciłem je do śmieci i poszedłem spać, nie mówiąc mamie ani tacie dobranoc. Taki smutny, zły i zrozpaczony nie byłem już dawno.
Nawet wtedy, gdy zmarła Juni, bo wówczas przynajmniej płakałem, a rodzice mnie pocieszali. Byłem za bardzo smutny, zły i zrozpaczony, żeby rozmawiać. Za bardzo smutny, zły i zrozpaczony, żeby płakać. A już na pewno, żeby zasnąć. Leżałem nieruchomo i czułem się jak sparaliżowany. Nagle, kiedy tak leżałem i myślałem, że nigdy już nie będzie dobrze, usłyszałem, że otwierają się drzwi do mojego pokoju. Po drewnianej podłodze dreptały małe stopy. Zatrzeszczała jedna z desek. Po chwili stópki zatrzymały się przed moim łóżkiem. Odwróciłem się. To była Augusta, moja młodsza siostra. Cześć, szeptała. Cześć, odszepnąłem. Ty też nie możesz zasnąć? Szeptała dalej. Nie, myślę o świętach, powiedziała. Tak, że ich nie będzie bez Juni. Och, ja też o tym myślę. Mogę spać u ciebie? Jasne. Wgramoliła się pod kołdrę i położyła blisko mnie, tak jak kiedyś ja przytulałem się do Juni. Przysunęła głowę do mojej twarzy, a jej miękkie włosy łaskotały mnie w nos. Powąchałem ją. Pachniała tak jak zawsze, mydłem, mlekiem i mokrymi kaloszami. Najpiękniejszy zapach na świecie. I była bardzo, bardzo żywa. Słyszałem, jak jej oddech zwalnia, aż w końcu zupełnie się uspokaja. Spała głęboko. Obejmując ramionami młodszą siostrę z jej włosami łaskoczącymi mnie w nos, ja również w końcu zasnąłem. Kiedy obudziłem się następnego ranka, Augusta wciąż głęboko spała. Na dworze zdążyło się zrobić jasno. Kilka promieni słonecznych przedarło się przez szparę w firankach i oświetliło jej twarz. Augusta skrzywiła się, wzdrygnęła i poruszyła głową, ale się nie obudziła. Leżałem i patrzyłem na nią. Kiedy spała, wydawała mi się jeszcze mniejsza niż w rzeczywistości. Ostrożnie wyciągnąłem rękę i objąłem ją ramieniem. Muszę się nią opiekować, pomyślałem, bo ma tylko mnie. Dzisiaj jest mała Wigilia, a Augusta ma tylko mnie. Augusta miała pięć lat. Kiedy ma się pięć lat, nic nie jest ważniejsze od Bożego Narodzenia. To, że w Wigilię obchodziłem urodziny, nie miało żadnego znaczenia, ale to, że zbliżało się Boże Narodzenie i Augusta miała je świętować, tak, to było ważne.
Wyśliznąłem się spod kołdry. Augusta właśnie się obudziła i mrugała powiekami. Śpisz jeszcze? Powiedziałem. Dokąd idziesz? Spytała. Muszę coś załatwić. Co? Nie wypytuj mnie. Bo przecież jutro Wigilia, a w Wigilię wolno mieć tajemnicę. Wigilia? Powiedziała. Nagle zupełnie oprzytomniała. Wigilia, powtórzyłem. Uśmiechnąłem się do niej, potem pochyliłem się, przytuliłem ją i szybkim krokiem ruszyłem w stronę drzwi. Będą święta? Spytała. Skinąłem głową. Obiecuję. Tak, będą święta. Dla Augusty. I wydawało mi się, że wiem, jak to zrobić.